Cześć, Maja i Dzisiaj specjalnie dla Was nagrywamy kalendarz adwentowy.
Róża!
Tutaj mama nam zrobiła.
Tak, dziewczynki mają kalendarze adwentowe.
1 grudnia.
Ja mam 1 grudnia białe, a Maja 1 grudnia szare.
I gdzie ty masz, Różusia, 1 grudnia? Tu masz 1 grudnia, tak?
Tu.
Tak, a Majusia?
A ja mam tu.
1 grudnia masz tutaj, tak?
Ale to nie są takie wielkie, tylko one są takie malutkie.
No. No, pokażemy w ogóle, jak te nasze kalendarze wyglądają.
Jeszcze mam kalendarz adwentowy. I tego będziemy dzisiaj wielkiego otwierać.
Tak, mamy jeszcze takie kalendarze z kinderków.
No to możemy zaraz zaczynać.
No.
Tutaj mam taką wielką jedyneczkę.
A to są różne wielkości, nie? Na różne dni są różne wielkości.
Tak.
Pokaż nam. Czekaj. Gdzie tu mamy jedyneczkę? Jedyneczka jest tu. I ona jest taka duża, no. A czwóreczka jest na przykład...
Ale patrzcie, jaka szóstka jest wielka.
Gdzie? Tu jest szósteczka.
I 24, bo tu są pewnie największe czekoladki.
No, troszkę nam słabo widać, ale dobra, wiemy, o co chodzi.
Tu są pewnie największe czekoladki, no bo 6 grudnia Mikołajki, a 24 Wigilia.
Dobra,
No właśnie. Czekaj, jeszcze pokażę, jak to wygląda, wasze te zrobione kalendarze. Tu są takie podpisane. Czekaj, Majusiu, odsuń troszeczkę, kotku, bo pokazuję napis. No nie, poczekaj. Tutaj mamy tak. Wesołych świąt i Majusia. I dziewczynki nawet robiły naklejki, gdzieś tutaj malowały, podpisywały sobie to. A tutaj jest różyczka, tak?
ale ja nie umiem napisać. I mama to namalowała, my tylko zaklejałyśmy.
No to ty dawałaś naklejeczki, tak? Dobra, pokażemy.
No mama mi pisała, bo ja nie umiem pisać.
Mama pisała. Tu mamy tak, wesołych świąt, różyczka, tutaj
Mi też w sumie mama pisała.
też tobie mamusia pisała?
No umiem pisać, ale mama nam robiła te kalendarze i ja podpisywała, no bo przecież nie możemy wiedzieć, co jest w tych kalendarzach.
No właśnie. Tu jest tak, że już my robimy któryś raz z kolei kalendarze adwentowe.
To chyba trzeci.
Chyba trzeci, tak? I mamy...
Ale mamy taki kalendarz, to są różne wybory, to jest dwa takie, 2 i 2 grudnie na przykład.
No dobra, to nie
Czekaj, bo chodzi o to, że tu mamy też kalendarze takie właśnie z czekoladkami, z kinderka.
Tak.
I tutaj mamy kalendarze...
I z tyłu mamy takie coś.
Tak, ale tutaj mamy kalendarze właśnie z niespodziankami, tak? I na każdy dzień jest inna niespodzianka.
I mogą być takie rzeczy.
No. I na każdy dzień będziemy robić nowy filmik z otwieraniem i pokazywaniem każdej rzeczy, tak?
Tak, no to nie przeciągamy, tylko zaczynamy.
Każdego. Dokładnie. Dobra. Otwórzcie pierwsze te czekoladkowe kinderki.
No dobra, to róża była pierwsza.
Kalendarze czekoladkowe. Pokaż, Różusiu. Co to masz?
Wiewióreczkę z kindereczkiem.
A to będzie troszeczkę.
Żeby widzowie wiedzieli.
Pokaż, pokaż skarbeczku, no. Pokaż, wow, fajna.
A zdjęcie.
No dobra, to teraz ja otwieram.
Dobra, Majusiu, teraz otwórz ty.
O.
Wow, to jest kinderciek.
No.
Kawałek kindercia.
O, a ja mam za to z pingwinkiem.
Tak, pokaż. Aha. Wow.
Super, dobra. No to teraz niespodzianki.
Dobra. To zostaw sobie to na później, tak, jak chcesz. I czekajcie, teraz, czyli tak, teraz otwieramy numer 1, tak? Musimy znaleźć, już Cię pokazywałem, gdzie jest numer 1.
Tak. Masz? O, i tutaj proszę.
Tak.
Chcesz pierwsza?
Kto pierwszy otwiera?
No ta róża wezmę.
No to Róża pierwsza.
Maja, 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 bo ja otwieram pierwsze to.
No, Róża może otworzyć pierwsza. No, ty jesteś mniejsza, to możesz otworzyć pierwsza. Co tam może być takiego?
Pomóc ci? Patrz, no. Oj, przydały nam się nożyczki. No, ale się nie da, więc popatrz, to teraz wysypka.
Co tam jest?
O, wysyp. Łyżeczka.
Co to jest?
Łyżeczka.
Łyżeczka?
Tak, i jeszcze coś tu jest. Bałwanek!
Pokaż!
Ale do jedzenia!
A to jest taka do jedzenia, czekoladka.
No i popatrz, i tutaj masz jeszcze do łyżeczkę, żeby ją zjeść.
Aha. Że można go jeść łyżeczką, nie?
No dobra, to zaraz ja otwieram swoje.
Chyba to jakieś
O,
To jeszcze
lody.
próbuję.
Róża zobaczy.
Zobaczymy?
Dobra, to poczekaj, Różusiu, zaraz będziesz jadła. Słoneczko.
Zobaczyć, czy
Co to tam jest?
są lody!
Naprawdę? Pokaż.
To nie, samorody to jest taka czekoladka.
Czekaj. To jest taka czekolada, nie?
To jest taka pianeczka.
Którą się je takim patyczkiem do lodów. Wow.
No dobra, to otwieramy teraz moje.
Smaczne, Różuś? No, dobra.
No dobra, to otwieramy teraz moje.
Dobra, Majusiu, okej. Pokaż jedyneczka, na pewno? Na pewno, no, dobra.
Żebyśmy czasami jedenastki nie otworzyli.
No właśnie, żeby było, nie?
Aha. A ja mam coś takiego większego.
O. Co masz, Majusiu?
Hop, nawet nie wiem, bo... Rozdzieramy.
Musisz, no, zacznij, spoko. Co to masz?
Wow! Popatrzcie! Jakie klejnociki przepiękne!
Mama mówiła, że wszystko mamy takie same.
Wow. Nie, macie, to jest właśnie coś takiego, to jest tak zrobione, kalendarz adwentowy, że jedna i druga ma, Róża i Maja mają to samo, tylko że w różne dni.
Tak, ale tu mamy za to takie zadanie do wypełnienia.
Tak. Macie zadanie? Ale pokaż nam jeszcze te.
A my...
To co to były tamte, co nie miałaś prezent. Pokaż tak tu do widzów, wiesz.
Popatrzcie. Popatrzcie, jakie piękne.
No, ale co to w ogóle jest, Majsio?
Takie popatrzcie, to są takie brylanciki.
To jest takie naklejeczki?
Można je przyklejać. No, taki naprawdę super prezent.
Ładne.
Wow, fajne, dobra.
Dobra, a tutaj mamy zadanie, no.
I co? I mamy zadanie, tak? Aha, to będzie też w każdym dniu coś takiego?
Tak.
Dobra.
A może relaks? Rodzinne oglądanie bajek, filmów o Bożym Narodzeniu.
A, czyli mamy zawsze takie jakieś zadanie do zrobienia, tak?
Tak.
Fajnie.
To musimy to zrobić.
No właśnie.
To do zobaczenia, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. No to papatki. No to
Papatki!
No. I do jutra,
papatki.
Do jutra, pa!
pa!
Do jutra.